Hej, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w sto trzydziestym odcinku Pentagon Challenge, o ile się nie mylę, ale, ale wydaje mi się, że to jest jednak właśnie sto trzydziesty odcinek chyba. I, i dzisiaj już zobaczymy, co się działo może w poprzednim odcinku. Ano, zaczęliśmy od porażki z P S G zero trzy, ale w dwumeczu e, e, wygraliśmy, dzięki czemu jesteśmy w półfinale Ligi Mistrzów. Dalej Stuttgart cztery do jednego. Półfinał Pucharu Niemiec z Augsburgiem wygraliśmy. Finał zagramy jako ostatni mecz z Bayernem Monachium. E, następnie Freiburg pięć do trzech. Dzisiaj rozpoczniemy meczem z Romą w domu, następnie Gladbach, następnie na wyjeździe rewanż z Romą i ostatni mecz z Wolfsburgiem. Oczywiście mam nadzieję, że pod koniec dzisiejszego odcinka będziemy pewni udziału w finale Ligi Mistrzów. Skład na ten mecz już przygotowany, tak więc bardzo ważny mecz przed nami. Leno, Ahmadi, Igil, Jedwaj, Burgua, Bikos, Langerbein, Ademoglu, Brandt, Barbosa, Barw. To jest składzik na dzisiejsze spotkanie, tak więc ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Siadamy wygodnie, zapinamy pasy i oglądamy. Eee, oczekuję wyłącznie zwycięstwa. Panowie, gramy u siebie, więc trzeba nie do, po pierwsze strzelić bramkę, a po drugie nie dopuścić Romę do strzelenia swojej bramki. Barw, już pierwsza okazja. Barw, Barw! Już pierwszy celny strzał w pierwszej minucie tego spotkania. dziesięć minut już prawie za nami. Zachęcamy naszych zawodników do gry. Jest rzut rożny, ba Brandt, Bikos. Piłka wraca do Brandta, Brandt, Igil, jest brama, jest brama jeden zero. Nabil Igil strzela bramkę Romie jeden do zera od piętnastej minuty, ale tutaj uwaga, jest wyrzut z autu i Turbe, Romagnoli, Sansone i faulowany przez Jedwaja. Kusinir w polu karnym, no i, i czerwona kartka jeszcze dla Jedwaja. No to będzie dramat teraz. Dobra, Dentinho za Barbosę. Barw zostaje. Dobra, to zaraz będzie jeden jeden. My tutaj na kontratak się cofamy. No i to chyba nie będzie udany mecz naszego zespołu. Kusznir. No, zobaczmy. Strzela, strzela bramkę Juri Kusznir, tak więc jeden do jednego w siedemnastej minucie i gramy w dziesiątkę. Tak więc osłabieni od praktycznie początku tego spotkania, ale zobaczmy, Ademoglu, Bikos, Barw, Brandt, o Jezus.
Ademoglu kontuzjowany. Kramer w jego miejsce. Dramat jak na razie, panowie. Dramatem mi to pachnie. No uwaga, Sanson. Pole karne. Burgua tutaj próbuje wybijać. Burgua, ale porobiony. Sanson. Dużo miejsca ma Iturbe. Bardzo dużo. Wona. Kramer pięknie, no i do przodu. O Jezus. Wona. Sanson. Oj, uwaga, pięknie, ależ dobrze tutaj asekurujemy się nawzajem. E, I Sanson, dośrodkowanie Dentinho. Jeszcze Kusznir. Wona. Koniec. To będzie koniec pierwszej połowy. No jak na razie jeden do jednego. No ale taki wynik em, powoduje, że my musimy strzelić bramkę w meczu wyjazdowym. Eee, no zagrajcie tak, żeby kibice byli zadowoleni. Nie, nie graliście tak źle. Nie graliście tak źle i nie graliście tak źle. Tak więc rozpoczynamy drugą połowę. Langerbein jak na razie najsłabsze ogniwo. Bikos też nie najlepiej. Igil, ale świetnie. Świetny odbiór, ale co z tego jak dalej przy piłce Roma. Franchini, Wona. Wona, Franchini, dużo miejsca tutaj mają, za dużo jednak. No i piękny odbiór i Brandt. No i teraz akcja w drugą stronę, Barw. Pięknie, Bikos. Ale tutaj no osamotniony był ten Barw, nic nie mógł zrobić, za dużo piłkarzy wokół niego, za dużo obrońców drużyny przeciwnej, ale kolejna akcja, Ahmadi, Bikos. Jeszcze Ahmadi, w środku Langerbein. Jest bramka! dwa jeden, świetnie, Joseph Langerbein. Mimo gry w dziesiątkę strzelamy bramkę. Ta bramka bardzo przypomina mi gola strzelonego przez Chelsea jakoś ostatnio też tak po takim rykoszecie e, piłka wraca. To był mecz Chelsea-Arsenal dokładnie. Dobrze, dobrze, jest dwa jeden. Jest dwa jeden. E, Burgua, Brandt, Brandt pole karne. Brandt, ale brama! <laughs> Ale gol! Ej panowie, grając w dziesiątkę my wygrywamy z Romą trzy jeden. No kurwa, nie wierzę w to. A tutaj wyrzut z autu, Dentinho wybija, jeszcze i Iturbe zbiera. Brandt, piękny przechwyt. I Brandt do przodu. Kramer, Barw. Jeszcze Brandt. Bardzo dobrze teraz utrzymujemy się przy piłce. Da, zagraj tutaj w środek. Langerbein jest właśnie. Burgua. Burgua, czy sam będzie strzelał? No jednak to był chyba strzał. No ale umówmy się, no ten strzał mu kompletnie nie wyszedł. Brandt sporo miejsca, za mocno sobie wypuścił piłkę, za bardzo się podniecił chyba. Barw.
Barw sam do końca nie jest Brandtem. Brandt! Druga bramka prawie identyczna. No i Brandt, no chylę czoła, naprawdę, aż się pokłonię za te dwie bramki. Kurwa, rozjebałeś system, stary, naprawdę dziewięć cztery, no zasługujesz na najlepszą ocenę w tym spotkaniu. Langerbein, no kto za niego teraz wejdzie? Nie ma kto, w takim razie zrobimy e, Mourę na środek. Moura już grał raz na środku pomocy, tam przez jakieś ostatnie właśnie minuty. Myślę, że w tym meczu również sobie bez problemu poradzi, tak więc my mamy już trzy zmiany zrobione. No i to będzie koniec meczu cztery do jednego, no cóż za wynik z Romą, no naprawdę, naprawdę no niesamowicie, niesamowicie, jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. Dwie bramki i asysta Brandta, bramka Langerbeina, bramka Igila, asysta Barfa, asysta też Ahmadiego. No mecz najwyższych lotów, a tutaj hat-trick Lewandowskiego i trzy do jednego Bayern Monachium z Realem Madryt ciśnie, więc tutaj widać pogrom chyba Ligi Niemieckiej jak na razie w Lidze Mistrzów, tak więc bardzo ładny, bardzo dobry ten pierwszy mecz. E, pracowaliśmy sobie, a to zaraz zrobię, no i Jedwaj, która to jest twoja czerwona kartka, synu? Czerwona druga w kontynentalnych. No nieładnie, nieładnie, Odwo- odwołajmy się, ale i tak mu udzielimy ostrzeżenia. Brandt najlepszy na boisku oczywiście i akceptuje ostrzeżenie. A my widzimy się za trzy dni w meczu ligowym z Gladbach. No to lecimy dalej, oczywiście standardowa roszada w składzie, czyli Schulze, Ahmadi, Dentinho, Marinow, Burgua, zostaje na lewej obronie, bo Wendel zawieszony. A no i najważniejsza informacja, e, moi drodzy, pamiętacie czerwoną kartkę dla Jedwaja? Z P N powinien, y, postanowił anulować karę. Co tu doda-, co tu więcej dodać? To jest pierwszy raz w historii Football Managera, kiedy coś takiego mi się zdarzyło. E, więc dalej, Moura, Kramer, Ademoglu, Pruvot, Stadtrucker i Brygman. Lecimy. Lecimy Bayer Leverkusen kontra Borussia Mönchengladbach. No postaramy się o zwycięstwo, a dzisiaj Bayern Monachium gra z Schalke, tak więc naprawdę bardzo dobry mecz. No i trzymamy kciuki za Schalke oczywiście. E, panowie, Gladbach zasłużyło na rewanż, e, przegraliśmy z nimi ten pierwszy mecz, tak więc dzisiaj oczywiście trzeba e, pokazać im, że to był wypadek przy pracy i że to Bayer Leverkusen jest najlepszym klubem, e, obecnie w Europie, a będziemy mieli, e, ku temu jeszcze okazję, e, udowodnić to właśnie. Petersen, Korp, jest nasze pole karne jeden zero, Hrgota na spalonym na nasze szczęście. A tutaj oczywiście będziemy bacznie obserwować i Stadtrucker już doznał urazu, na razie go zostawimy na boisku.
No i Stadtrycker to nie będzie chyba poważna jakaś kontuzja, to będzie jakieś rozcięcie, czy tam zwichnięcie, czy coś. No ale myślę, że jeszcze da radę te dwadzieścia cztery minuty zagrać. Moura, Brygman i pięknie jeden zero i w tym momencie awansujemy na pierwsze miejsce, bo cały czas Bayern remisuje zero zero z Bayernem Monachium. Znaczy Bayern z Schalke. E, rzut rożny dla Borussii, Petersen jeszcze raz Dahoud i jest jeden jeden. Bardzo ładna bramka głową Havarda Nordtveita. I spadamy na drugie miejsce, wracamy na swoje drugie miejsce, a tutaj rzut rożny po drugiej stronie, a i było blisko. Słupek, później dwa razy zablokowany strzał <clears throat> naszych przeciwników. Tutaj Orłowski, czyżby kolejny Polak? Albo Polak, który stał się Niemcem? Stadtrycker, Kramer, bardzo dobre podanie Moura, ale widzieliśmy wykończenie już niestety słabiutkie. Kolejna akcja, Kramer, Stadtrycker, ale brama, ale jednak nie będzie bramki, bo spalony niestety. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. No a tutaj po drugiej stronie akcja, Orłowski, Dahoud, słupek. Nie wiem, czy to był słupek, czy tak to wyciągnął Schulze, ale no nie ma bramki, najważniejsze. Dwie minuty doliczone, Bayern Schalke cały czas zero zero. E, jeszcze raz powiedzmy im to samo, czyli że zasługujemy, zasługują e, nasi przeciwnicy na rewanż i powinniśmy być w stanie wygrać to spotkanie. Oczywiście jesteśmy lepszym zespołem, gramy u siebie na stadionie. E, tak więc tutaj wszystkie aspekty decydują o tym, że jednak teoretycznie moim zdaniem powinniśmy wygrać ten mecz, a właśnie i Stadtryckera trzeba zmienić, zapomniałem o tym i szybciutko wchodzi w jego miejsce Barbosa jako klasyczna dziesiątka. E, zasili teraz, wzmocni, mam nadzieję, nasz zespół i może nawet strzeli bramkę na dwa jeden, dzięki czemu zdobędziemy trzy punkty i dzięki czemu aj Bayern już wygrywa jeden zero. Heidale strzela bramkę, tak więc no tutaj trzeba wygrać, bo z marzeń o e, mistrzu Bundesligi nic nie zostanie. Dobra, coś tu trzeba krzyknąć. E, panowie, zacznijcie kombinować może. Zacznijcie kombinować. Hrgota, Suto. osiemdziesiąta minuta. Barbosa też kontuzjowany. Co oni tak się rzucili na naszych e, napastników, no? I chyba jednak ten mecz skończy się remisem, chociaż jeszcze tutaj ustawmy na ofensywę, na parcie do przodu, no i zobaczmy, ostatnie kilka minut. E, chyba jednak tak skończy się ten mecz. Tak jest. Petersen kontuzjowany, teraz gramy w przewadze jednego zawodnika. E, no ale już jest tak późno, w sensie już dziewięćdziesiąta piąta minuta, że myślę, że sędzia zaraz skończy to spotkanie. Jeszcze tutaj jakieś wybicie zaraz będzie. Koniec meczu jeden jeden. I chuj.
Koniec meczu, nie daliśmy rady wygrać. Tak więc raczej mistrza Niemiec nie zdobędziemy. A więc trzydzieści dwie kolejki za nami, dwa mecze tylko zostały do końca Bundesligi. My tych meczy jeszcze mamy troszkę więcej, cztery pięć dni, kontuzja Barbosy na szczęście niezbyt poważna. Kramer O'Clock od aktywowania klauzuli? A to chyba, dobra, to chyba nie aktywujemy tej klauzuli. pięć spotkań jeszcze, myślę, że w pięciu spotkaniach nie wyjdzie Kramer. Dobra, tak więc teraz przed nami bardzo ważny mecz, czyli rewanż półfinału Ligi Mistrzów z Romą już za cztery dni. Półfinał, rewanż półfinału Ligi Mistrzów, czas zacząć. Skład na dzisiejsze spotkanie to oczywiście Leno, Ahmadi, Igil, Jedwaj, Burgua, Bikos, Langerbein, Ademoglu, Brandt i Stadtturker z Barfem. Barbosa jeszcze tutaj kontuzjowany, ale na szczęście bardzo nieznaczna ta kontuzja, tak więc już na następny mecz na Wolfsburg myślę, że Barbosa będzie chyba gotów, zobaczymy. Tak więc zgłaszamy ten zespół, mamy cztery do jednego po pierwszym spotkaniu, tak więc e, sytuacja przedstawia się bardzo podobnie jak e, dwumecz z Paris Saint-Germain. Tak, to dopiero półmetek, panowie. E, gramy na wyjeździe, spokojnie, przygotowywałem ich e, na to spotkanie do gry w obronie właśnie. E, I raczej, raczej twierdzę, że tutaj będzie pozytywny wynik i że jednak dotrwamy do finału. Jest jeden zero, już szybko w, nie wiem, z szesnastej sekundzie już Barf strzela bramkę, tak więc bardzo dobrze, mamy pięć do jednego w dwumeczu. Alessandri. No teraz Roma musiałaby strzelić w tym momencie ile? pięć bramek. pięć bramek, żeby cokolwiek myśleć, żeby awansować. Bo cztery bramki u siebie nic im nie dają. Jest już jeden jeden, a to jeszcze dziesięć minut nie minęło. Już tu mamy dwie bramki w tym spotkaniu. E, oj, uwaga. E, dalej Roma w natarciu, jest dwa jeden. Ale spalony, tak jest. Kevin Strootman na spalonym. E, tak więc nic z tego. Oj, nie, nie, nie. Dobra, pół godziny gry za nami, czterdziesta minuta. E, już zaraz koniec pierwszej połowy. W tym momencie właśnie, oczywiście jestem, e, tak, waszym zdaniem jest, waszym zadaniem jest dopilnowanie, abyśmy awansowali do finału oczywiście. Druga połowa właśnie się rozpoczyna i Diaz, Sacchetti, Roma przy piłce, ale nic nie wyjdzie już z tej akcji i teraz czas leci na naszą korzyść. E, zobaczmy, sześćdziesiąta minuta, godzina gry za nami i jeden jeden cały czas na tablicy.
E, Iturbe, Strootman, jest akcja Romy. Kusznir, ale pięknie Ahmadi, chociaż tutaj nie miał trudnego zadania, bo Kusznir e, zbyt mocno wypuścił sobie piłkę. Andres de Leon fauluje naszego Bikosa. No tutaj nie wiem, czy to była, e, to był faul na czerwoną kartkę, żółta w zupełności. Jest czerwona! No tak, chciałem powiedzieć, że żółta w zupełności mi wystarczy, a tu proszę bardzo, niespodzianka, jest czerwona kartka. No to teraz byłbym bardzo zdziwiony, gdybyśmy jednak nie awansowali do tego finału. No dobra, strzelcie sobie jeszcze jedną bramkę, ale był znowu spalony. Więc dobrze ich tutaj trzymamy na, na linii spalonego. Barw chyba chciał podawać do będącego bliżej bramki. Nie wiem nawet kto to był, ale chyba Brandt. Alessandri. Alessandri zdobył dużą ilość boiska. Kusznir, Kusznir między tam sporą ilość też naszych obrońców i tutaj Iturbe bardzo, Iturraspe, przepraszam, bardzo słaby strzał. To Iturbe czy Iturraspe? Kurde, nie pamiętam. A zobaczymy, jak będzie przy piłce. Langerbein doskonale na lewą stronę. Brandt w polu karnym, Bikos, no i niesamowicie dwa do jednego w tym momencie. Tak więc dalej pięć bramek musi strzelić Roma, no ale już czasu bardzo mało, tak więc możemy się już cieszyć z awansu do finału, yeah, yeah. O tak, finał Ligi Mistrzów dla Bayeru Leverkusen. Panowie, jestem bardzo zadowolony z waszej postawy. Ciężka praca i bardzo długa droga doprowadziła nas do finału, który zagramy z Bayernem Monachium. To więc dwa finały z Bayernem nas czekają, moi drodzy. Na pewno będzie ciężko, a kiedy ten finał będzie rozegrany? Czy my już wiemy? Czy nie wiemy? Gracz meczu Jedwaj, Leverkusen zwycięża. Leverkusen otrzymuje niecałe cztery miliony, Jedwaj najlepszy na boisku, a finał Liga Mistrzów finał siódmego czerwca. siódmego czerwca, no nieznane, no ja już znam, to jest, będzie Bayern Monachium. E, no super, super, czyli w sumie wam powiem, że e, no nie wiem, w tym momencie nie będziemy kończyć odcinka, zagramy sobie jeszcze ten mecz z Wolfsburgiem, a następny <clears throat> odcinek zagramy sobie trzy meczowy e, i też zrobimy takie, myślę, podsumowanie sezonu i jeśli uda nam się wygrać, zrobimy podsumowanie kariery, bo to będzie koniec naszej kariery Pentagon Challenge. No jesteśmy bardzo blisko, jesteśmy tyle, jeden mecz, jeden mecz od zrobienia całego tego challenge'u. No jestem podekscytowany, ale dobra. Na razie e, widzimy się w następnym meczu z Wolfsburgiem.
No i mamy ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Jest to Wolfsburg kontra Bayer Leverkusen. Bez zmian, bez żadnych zmian, jeśli chodzi o skład, ponieważ tutaj mamy aż tydzień przerwy do następnego meczu z Hoffenheim, który w następnym odcinku, tak więc zgłaszamy identyczny skład, który grał przed chwilką z Romą. No i, no i uwaga, no w sumie jeszcze nie wszystko stracone, bo jeszcze gdy Bayern Monachium straci punkty, my możemy jeszcze wskoczyć na to pierwsze miejsce. No dwa mecze zostały do końca, zobaczmy. Bayern dzisiaj gra z Hertą, no jednak no ma słabego przeciwnika, dużo słabszego niż my. Hej, my gramy na wyjeździe, Bayern też gra na wyjeździe. Żółta kartka dla Langerbeina, pierwszy kwadrans już za nami, jak na razie nie ma żadnej ciekawej akcji do pokazania. My tutaj zachęcimy naszych zawodników, rzut wolny i jest jeden zero. Przegrywamy w tym momencie jeden do zera i Bayern w tym momencie, jeśli tak zakończą się te dwa wyniki, jeśli tak zakończą się te dwa spotkania, to Bayern Monachium już w tym momencie może cieszyć się z mistrza Niemiec. No, powalczmy jeszcze, powalczmy, bo boję się o to, bo my kurwa dwa zero i Bayern też wygrywa dwa zero. Saponic, Iwan strzela nam bramkę. Stawką jest wasz honor. Nie gracie na miarę waszych możliwości, panowie. Mamy dwa do zera, przejdziemy na ofensywę, przejdziemy na parcie do przodu. I właśnie dokończę tę myśl z wygraną w Bundeslidze Bayernu Monachium, bo poprzez to na pewno morale wystrzeli im niesamowicie w górę i myślę, że wszyscy zawodnicy będą mieć morale na poziomie znakomite, a to bardzo utrudni nam jednak te dwa finały, czyli finał Pucharu Niemiec oraz finał Ligi Mistrzów. Oczywiście bardziej skupimy się na finale Ligi Mistrzów, ale ten przedsmak tego finału, czyli finał Pucharu Niemiec, też będzie no bardzo ważny, bo jeśli uda nam się wygrać ten pierwszy mecz, no to ze słabszymi morale, morale jednak przystąpią do tego drugiego meczu zawodnicy z Monachium. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie rozegrajmy ten mecz do końca. Barw. Barw, dobrze Bikos. Bikos. Kurde, to dośrodkowanie mogło być lepsze. Arnold, niepilnowany Saponic, chociaż już wróciliśmy do obrony. Oj, uwaga, Leno. Leno, dobra interwencja. Jedwaj. Jeszcze Blal Basacikoglu. Ale tutaj świetnie Ahmady. Ja nie wiem, jak on to w ogóle zrobił. Brandt. Traci piłkę jeszcze Ademoglu, Stadtrycker, Langerbein. Doskonała piłka na Bikosa. Bikos traci piłkę w polu karnym. No i Saponici trzy zero. Nie, tym razem górą Leno. Ale to jeszcze nie koniec e, akcji. Jednak udaje nam się wybić na rzut z autu.
E, za niedługo minie godzina gry i cały czas jest dwa do zera i dalej atakuje Wolfsburg. Oni tutaj, nie wiem, grają o puchary czy co? trzy do zera. trzy do zera. Dobra, już teraz nic nie mamy do stracenia, jak szarża. Gra na większym ryzyku i agresywnie. Zażądaj więcej. Tak więc panowie, proszę spiąć poślady i zacząć grać na wysokim poziomie. Dajcie mi tutaj jeszcze chwilkę, bo tutaj oczywiście coś musiałem, coś mi wyskoczyło oczywiście na ekranie. Jedwaj, no i do przodu, Stadtrycker, dawaj Barw, ale zbyt słabe to podanie, ale jeszcze Burguła. Teraz trzymamy zawodników Wolfsburga na ich połowie, chociaż no nie dziwne, bo, e, bo chcą utrzymać ten wynik. Strzelamy pierwszą bramkę, trzy jeden, Gianni Bikos z dziesiątą bramką w tym sezonie. No ale tą drugą już musimy strzelić, już. osiemdziesiąta pierwsza minuta, zejdzie Stadtrycker, w jego miejsce Barbosa jako klasyczna dziesiątka. E, zobaczcie, osłabieni, większość osłabionych zawodników, ale to będzie jedyna zmiana, moim zdaniem. Głęboko zamyślony Barbosa. No, gramy na szarży, gramy na większym ryzyku, ale to mimo wszystko jednak, jednak przegramy ten mecz. Przegramy to spotkanie jednak, moi drodzy. Tak, już końcówa tego meczu, no nie odrobimy tych dwóch bramek. Chociaż no nie takie rzeczy się w futbolu działy, ale faul Ahmadiego, no czerwona kartka nie sądzę, żółta kartka, okej, zgadzam się. No i koniec, e, koniec, no jeszcze nie, jeszcze sędzia daj grać. W tym momencie koniec meczu, czyli Bayern Monachium w tym momencie może cieszyć się z mistrza Niemiec. E, no trudno, trudno, nie przejmujcie się, nie będę ich już cisnął i tak bardzo dobry sezon grają, tak więc morale trzeba trzymać teraz na dobrym poziomie. No i Bayern Monachium już wygrywa ligę, a Barw traci pierwsze miejsce w klasyfikacji strzelców w lidze na rzecz Heidela. Lewandowski bardzo wysoko, ale i tak Barw cały czas z najlepszą średnią oceną. Zobaczcie, Lewandowski szesnaście asyst, no niesamowita, niesamowicie lewy tutaj ciśnie. Mistrzowie w potrójnej koronie już. Potrójną koronę, to co oni jeszcze wygrali? Wygrany Dortmund, dobra, dobra. Allegri, jego Juventus. Dobra, dobra. Eee, chciałbym zobaczyć, co wy wygraliście. Obejrzyj mecze, wyniki. Puchar Mistrzów, półfinał, półfinał. Tutaj mamy dwa finały. Puchar Mistrzów, Lewandowski, mecz pożegnalny, proszę bardzo. Alaba, Götze, mecz pożegnalny, towarzyski, Puchar Mistrzów, Liga. Co oni tu wygrali, kurwa? Aha, Super Puchar Europy i Super Puchar Niemiec.
Czyli dzięki temu mają potrójną koronę i mogą nawet pięć koron jebnąć. Ja pierdolę. No oczywiście postaramy się im to uniemożliwić. Dobra, to by było wszystko w tym odcinku, tak więc podsumujmy sobie go. Zaczęliśmy od e, występu z Romą, który wygraliśmy cztery do jednego. Bardzo, bardzo dobry wynik. Następnie jeden jeden w lidze z Borussią Mönchengladbach. E, w rewanżu na wyjeździe wygraliśmy dwa do jednego, co nam daje finał Ligi Mistrzów z Bayernem Monachium. I na końcu przegraliśmy z Wolfsburgiem trzy do jednego. Następny odcinek zaczniemy meczem ligowym z Hoffenheim i następnie dwa bardzo ważne mecze, tak więc moi drodzy, następny odcinek może być ostatnim w serii Pentagon Challenge, tak więc czekamy na niego z niecierpliwością na pewno. No to co, trzymajcie się, do zobaczenia, siemano.